Oto credo, czyli wierzę. Ty w co wierzysz? W co ty wierzysz? Ech, jaskółki chyże, długo, długo by wyliczać. Tak jak stąd do Australii, albo nawet jeszcze dalej. Tam, gdzie zielona wyspa Tasmania i z powrotem biegiem tutaj. Tu, gdzie rozlana Wisły polana. W co zatem wierzysz, ty, który wierzysz? Oto wyznaję, ty zaś daj wiarę. Wierzę w miłość od spojrzenia pierwszego ze spojrzeniem drugim, jak stal ze stalą, z błyskiem skrzyżowanego. Więc w miłość wierzę. Wierzę w przyjaciół spod żebra. Przychylimy sobie nieba, bo tak trzeba, więc w przyjaźń wierzę.